Święty Jakub w swoim liście pisze tak. Kto spośród was jest mądry i rozsądny? Niech wykaże się swoim nienagannym postępowaniem, uczynkami spełnianymi z łagodnością właściwą mądrości. A więc jeśli ktoś jest mądry, to znaczy, że wyraża się to w postępowaniu. Jeśli się dużo kłócisz, jeśli ci brakuje łagodności w życiu, to bezwzględnie potrzebny jest dar mądrości. Mądrość wyraża się w działaniu, w tym, że postępuje w sposób pełny miłości i pokory. Co to jest ten dar mądrości? Jeśli spoglądam i widzę drzewo, to człowiek mądry wie, że to drzewo stworzył Pan Bóg i za to dziękuję. Jeśli widzę słońce, że świeci, to człowiek mądry wie, że słońce jest darem od Pana Boga. Spotykam człowieka i widzę w nim arcydzieło Pana Boga. I to jest mądrość. A więc dar mądrości to jest spoglądanie na świat oczami Pana Boga. To jest postępowanie tak, jakby postąpił na moim miejscu Pan Jezus. Jeśli brakuje ci daru mądrości, czyli takiego spojrzenia na świat oczami Bożymi i postępowania jak Jezus, to nie należy załamywać rąk. Wiadomo, co należy zrobić. Święty Jakub w swoim liście pisze tak. Jeśli zaś komuś z was brakuje mądrości, niech prosi o nią Boga, który daje wszystkim chętnie i nie wymawiając, a na pewno ją otrzyma. W tym szczególnym czasie oczekiwania na zesłanie Ducha Świętego prośmy o dar mądrości, aby się nie kłócić, aby spoglądać na ludzi tak, jak spogląda Pan Bóg, aby w naszych domach, w których przebywamy, zapanowała miłość i pokora. Ostatecznie święty Jakub o mądrości pisze pięknie tak. Prawdziwa mądrość zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Dobrze, że jest taki piękny dar Ducha Świętego jak dar mądrości, który sprawia, że żyjemy bez obłudy, że postępujemy w sposób czysty i jesteśmy skłonni do zgody. Prośmy o dar mądrości, a nasze życie i świat będą piękniejsze. Tego Wam życzę. Amen.
Bym rozumiał Ewangelię i kazania w kościele.
Żebym dobrze wychowała dzieci, przekazała im wiarę i nauczyła je prawdziwie kochać.
By poprzez moją pracę ludzie doświadczali czułości i bliskości dobrego Boga.
Bym nigdy tego, co ziemskie, nie przedkładał nad Ciebie.
Bym wybierał w życiu dobro, z darem mądrości przyjdź Duchu Święty.
Duchu Święty, tchnienie Ojca, dawco życia. Duchu Święty, źródło wody żywej w nas. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź. Duchu Święty, Tyś mądrością niezmierzoną. Duchu Święty, Ty oświetlasz drogi nam i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec. Duchu przyjdź. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź.